I uwaga, uwaga, nastąpiła zmiana w moim koncepcie umysłowym, w mojej analizie globalnej. Tu jest ten pattern, który wam już opowiadałem 100 milionów razy. I zobaczcie, z tego patternu, z tych tutaj takich, czyli uznaję, że to jest tym. Ok, to jest tym, dobra. Wszyscy widzą, wszyscy akceptują. Jest jedno wypchnięcie. Potem korekta, drugie wypchnięcie, korekta trzecie i czwarte, czyli cztery wypchnięcia. Cały czas liczyłem do trzech. Zmieniła mi się koncepcja do czterech. Mamy jedno, korekta drugie, korekta trzecie i jeszcze będzie czwarte. Zastanawiam się tylko to, czy tu liczyć to jako jeden. Nie, bez sensu by to było. I co stąd? Dwa i tu trzy. Nie, dobra, nie mieszajmy. Jeden, zejście, korekta głębsza. Głębsza, no. Cztery pchnięcia w górę, czyli jeszcze sporo, sporo w górę. A tutaj, to chyba, tutaj znowu dokładałem. A dlaczego dokładałem? Dobre pytanie. Teraz już nie pamiętam. <laughs> Kurwa. No coś mnie tknęło, no nie wiem, może tu 3 było w dół i dołożyłem. No coś mnie tknęło, siła wyższa mną kieruje i tradingiem moim. No i na GC tutaj to była rzeźnia, ja tu chyba z 5 razy przychodziłem pod rząd. Na każde szpil mi wywalali, w końcu coś podeszli. Oczywiście było znacznie więcej tych bajów. No i GC podąża za GJ, więc jak GJ w końcu łaskawie wypierdoli 150 pips w górę, to GC również to zrobi. Na co oczekuję? No chyba, że się totalnie mylę. Już nie będzie żadnych podjazdów w górę. A te cztery pchnięcia, kurwa. Te cztery <laughs> pchnięcia. Raz, dwa, trzy, cztery. Gdzieś tutaj, kurwa, zakumulowali w magiczny sposób. No jeżeli tak zrobili w magiczny sposób coś takiego, no nie wiem, raz, dwa, trzy i tu niby to cztery, no to mi to spadnie, wszystko powybija, ja rzucam forex, no i nawet nie będzie live'ów jutro, no szkoda by było. Szkoda, bo jest duży potencjał, chłopak ma, no ale tutaj by się wkurwił i by zakończył, nie? No to musimy się wszyscy modlić o te baje jednak, bo od tego zależy przyszłość ludzkości całej, całego globalnego tradingu. No to hej.